Cześć! Dziś odcinek, który zapowiadałem już jakiś czas temu, a który na pewno przypadnie do gustu wszystkim fanom Ligi Angielskiej. Bo dziś będzie właśnie o angielskich nazwach i nazwiskach, których wymowa sprawia Polakom najwięcej trudności. No a jeśli mówimy o trudnościach z wymową angielskich słówek, no to pomóc może nam tylko jedna osoba.
Cześć wszystkim, nazywam się Arlena Witt i prowadzę kanał, który też się nazywa Arlena Witt. Ale na nim mam program o tytule Po cudzemu. No dobra, Dominik, ale co byś chciał wiedzieć dokładnie?
Hmm, no zacznijmy od razu z grubej rury. Mamy w tym roku nową drużynę w Premier League, Beniaminka, którego nazwę, umówmy się, nie każdy potrafi poprawnie wymówić, a przydałoby się, bo gra tam przecież Artur Boruc.
Hmm, no z tym klubem to jest problem, bo poprawna wymowa to Bournemouth. Z th na końcu, język między zęby. Zresztą podobnie mamy Portsmouth. Wszystkie nazwy brytyjskie, które się kończą w pisowni na mo, u, t, h, właśnie tak się czyta. Meth na końcu. Nie za łatwe, ale tak jest. Tak samo jest Plymouth. Nie mouth, tylko właśnie myth na końcu. Plymouth. Język między zęby.
Jakoś spróbujemy sobie poradzić. W każdym razie, jeśli chodzi o Polaków na Wyspach, to mamy tam przecież jeszcze Marcina Wasilewskiego, który gra w...
Leicester. Nie Leicester, ani Leicester, ani nie wiem co jeszcze, tylko Leicester. W sumie w wymowie proste, w pisowni trudniejsze.
No to jeśli Leicester jest trudne w pisowni, to ciekawe, co powiesz o tym.
Te wszystkie końcówki O, U, G, H to też nie jest łatwa sprawa niestety. Czytamy Middlesbrough, na końcu jest bre, i Peterborough, tu akurat bere, tak jak Edinburgh, czyli Edynburg po polsku.
Okej, a teraz odwieczny problem z drużyną Srok. Powiedzmy proszę raz na zawsze o tym nieszczęsnym ty w nazwie.
W Newcastle nie ma ty. Tam zresztą mamy wyraz castle w nazwie, czyli zamek. I tak właśnie czytamy castle, bez tego T. Tak samo jak pomijamy T w słowie listen. Słuchaj, przecież piszemy listen, a mówimy listen.
No to miejmy nadzieję, że ten błąd już tak często się nie będzie pojawiał, ale a propos y, częstych błędów, to ja spotkałem się też z tym, że wiele osób czyta nazwę tego zespołu jako klasyczne reading, czyli czytać. Y, tymczasem czyta się to?
Reading. Właśnie tak czytamy. Reading rymuje się z wedding.
No właśnie. Natomiast o poprawną wymowę nazwy tej drużyny prosiło mnie też wiele osób, bo mimo że na pierwszy rzut oka nie wydaje się wcale jakaś skomplikowana, no to jednak można połamać sobie na niej język.
Carlisle. To jest dosyć nietypowa wymowa. Po polsku chyba bym powiedziała Carlisle, więc można sobie ten akcent przenieść na pierwszą sylabę, ale po angielsku on pada na drugą, więc mówimy Carlisle.
Okej, to teraz coś nietypowego. Jestem ciekaw, jak poradzisz sobie z tym tworem.
A to to już w ogóle jest nieprzewidywalna wymowa. Wickham. Wickham. Pisze się wycąbę, a czyta się Wickham. Tak jak y, Wickham, tylko nie przez A, tylko przez E. Wickham.
Okej, na tę ekipę ja przynajmniej bardzo często trafiam grając w FIFA i sam przyznam się bez bicia, popełniałem ten błąd, że zamieniałem U na A i czytałem coś w stylu Barry. No i jak to powinno być poprawnie?
Teraz przyszedł mi pomóc tutaj Stefan i on nam pomoże wymawiać bury. Bury tak samo jak zakopać albo pochować. Ale podobno lokalni mieszkańcy mówią też bury, więc są dwie poprawne wymowy. Bury i bury. Dziękuję za pomoc.
Czyli nie Barry. Dzięki, Stefan. Następny na rozkładzie mamy Londyn, bo wiele osób chciało się dowiedzieć, jak czytać poprawnie, wydawałoby się bezproblemowy Arsenal. Czy czytamy go tak, jak się pisze?
Arsenal możemy mówić po polsku, ale Brytyjczycy mówią Arsenal. To są tylko dwie sylaby. Arsenal.
Dobra, my jesteśmy w Polsce, ja mówię Arsenal, tymczasem teraz największy rywal Arsenalu z White Hart Lane, no i ta nieszczęsna literka H, która jest, a jednak jakby jej nie było.
Tottenham to jest jedna z najtrudniejszych nazw y, brytyjskich klubów i ja dopuszczam polską wymowę Tottenham, bo ta końcówka nam dobrze brzmi. Przecież mówimy też ten ham, więc Tottenham też brzmi ok, ale Anglicy mówią Tottenham. Tottenham. Więc jak będziemy rozmawiać z jakimś Anglikiem, to nie Tottenham, tylko Tottenham. Tak samo przecież nie wymawiamy ch w nazwisku Beckham. Nie mówimy Beckham, tylko Beckham właśnie.
Mhm. A propos Beckham, to do nazwisk jeszcze wrócimy, a teraz jedna z takich większych kontrowersji, które przytrafiają się bardzo często w komentarzach pod moimi odcinkami, w których padają te nazwy, mianowicie Arlena, Manchester czy Manchester?
Manchester, tak mówią Brytyjczycy i ta pierwsza samogłoska jest dokładnie pomiędzy polskim A a E. Dlatego my musimy się zdecydować, czy będziemy mówić przez A, czy przez E po polsku. I ja proponuję mówić przez E, Manchester, dlatego że następna samogłoska w tym słowie to też E. I lepiej brzmi, jeżeli mamy dwie takie same obok siebie, czyli po polsku Manchester.
Czyli to mamy w miarę wyjaśnione. I jeszcze jedno, zanim przejdziemy na koniec do nazwisk. Sporo problemów sprawiają też nazwy zakończone na W I C H, bo spotkałem się, że mnóstwo osób wymawia je jako klasyczne po prostu witch.
Nazwy zakończone w pisowni na w, i, c, h czytamy jako itch, pomijając to w, tak jakby go wcale nie było. Dlatego mówimy Norwich i Bromwich.
Okej, to powiedzmy, że najtrudniejsze kluby mamy już za sobą. Teraz weźmy na warsztat jeszcze kilka nazwisk. Był Beckham, a co z tym jegomościem?
Z nazwiskami jest taki problem, że w zasadzie musimy zapytać osobę, która nosi to nazwisko, jak należy je wymówić. I mamy to szczęście, że niektórzy piłkarze sami się przedstawiają, więc wiemy, że na przykład Wayne Rooney wymawia się właśnie Rooney. Tylko że po polsku jest taka tendencja, żeby jednak tą końcówkę e y w pisowni wymawiać jako ej. Dlatego też mówimy Disney, chociaż on w zasadzie się nazywa Disney. Dlatego po polsku ja y, dopuszczam mówienie Rooney i Rooneya z Rooneyem, ale po angielsku jest to Rooney.
Mhm, super. To teraz jeszcze nazwisko, przy którym, przyznam się, zęby trzeszczały mi co kilka minut podczas meczu Polski z Irlandią, kiedy Mateusz Borek przechrzcił byłego obrońcę United nazwą jednego z napojów izotonicznych.
No właśnie, mam nadzieję, że Mateusz nas słyszy i się dowie, <laughs> że poprawnie wymawiamy John O'Shea, a nie O'Shea. A inni piłkarze z trudnymi nazwiskami to między innymi Jordan Ibe, Jamal Lascelles, Jonjo Shelvey i Daley Blind, bo on jest Holendrem, więc jego nazwiska nie wymawiamy jako blind, tylko właśnie jako Blind. No i co? To chyba tyle, nie?
Pff, tyle. Daliśmy radę. E, ogromne dzięki, Arlena, nie tylko ode mnie, ale też od wszystkich moich widzów, pewnie też fifowych gamerów, no i kilku dziennikarzy sportowych.
Ależ, ależ. To ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Zapraszam też na mój kanał Arlena Witt i do programu Po cudzemu. No i mam nadzieję, że pomogłam.
Dzięki jeszcze raz. Was natomiast oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału Arleny. Napiszcie jej, że jesteście ode mnie. No i co? I widzimy się w kolejnych odcinkach. Wpadnijcie jeszcze na naszą nową grupę facebookową oprócz fanpage'a. Od kilku dni rozmawiamy, żywo dyskutujemy właśnie na temat między innymi piłki nożnej, Ligi Angielskiej na naszej nowej grupie Futbolovers. Tu macie link. Do zobaczenia.